Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Kod Lyoko. Rakieta. Roman Legow? Jeremy Belpois?
Jestem!
Janik Pirane?
Jestem!
Dostałeś aż dwa listy, a ja żadnego. To niesprawiedliwe.
Spokojnie, jeszcze nie skończył rozdawać, może coś dostaniesz. Ja też nie dostałam listu.
Ale ty nie znasz nikogo poza nami. Eee, e, sorki, nie to chciałem powiedzieć.
Aelita Stones, jest do ciebie pocztówka.
To dziwne.
Od kogo dostałaś?
Nie mam pojęcia.
Pewnie od Ksany. Chyba jest na wakacjach, bo zniknął bez śladu.
Cześć, Aelita, myślę o tobie w Montrealu, pozdrowienia. I nie ma podpisu.
Chciałbym coś dostać, nawet bez podpisu.
A to jest dla Oda Della Robi. Dostaje na końcu, bo to jego stałe miejsce.
No, nareszcie jest. Moi starzy przypomnieli sobie o ulubionym synku. Założę się, że jest tu pełno pyszności, ale bez obaw, kochani, podzielę się z wami. Ciekawe, co to jest. Co, tylko tyle? Psie jedzenie i nic więcej?
Ciekawe, kto jest ulubionym synem, ty czy Kiwi? <laughs>
Wygrałem pierwszą nagrodę w konkursie pisma Kosmos, Przyszłość i Formuła.
Ta, jaką nagrodę?
Miejsce na pokładzie samolotu rakietowego wraz z próbą odpalenia rakiety powietrze-ziemia. Mam być tam dziś.
Ale ekstra.
Tak, ale problem w tym, że nie przypominam sobie tego konkursu. Myślicie, że to sprawka Ksany?
Ksana nie ma z tym nic wspólnego, ja to zrobiłem. Żeby zwiększyć szanse na wygraną, wysłałem kupony na nazwiska was wszystkich i jak widać udało się, bo wylosowali Jeremiego.
To świetnie, ale tej nagrody nie można odstąpić. Tylko ja jeden mam prawo tam polecieć.
Nie, żartujesz! O rety, nie przyszło mi to do głowy.
Zresztą i tak nie mogę lecieć. Muszę zostać przy fabryce.
Eee, ty, no nie, musisz polecieć. To jedyna szansa w życiu.
Sam mówiłeś, że Ksana się nie odzywa. Możesz polecieć, a ja podyżuruję przy superskanie.
Ej, przyznaj się, pewnie spietrałeś, boisz się lecieć.
Nie, nie boję się. Wyobraź sobie, że chętnie polecę.
Pora wracać na lekcję. Ale z ciebie farciarz, Einsteinie, będziesz miał super jazdę.
Tak. Będzie ubaw na sto dwa.
No dobrze, skoncentrujemy się teraz na tym zadaniu. W normalnej figurze prostokątnej O i J wyznaczamy punkty A, B, C. Potem nanosimy punkty na wykres. Następnie obliczamy długości A B, A C i B C. Wreszcie na wykresie wyznaczamy punkt D, tak aby wektor A B równał się wektorowi D C.
Hmm. Przegapiłam początek. Dacie mi przepisać?
Ale po co to jest na tablicy?
Oczy mnie bolą. Hmm.
Hmm?
Hej, co ty kombinujesz?
Nic. Nie wiem, kto przysłał kartkę.
Myślisz, że wysłał ją ktoś z nas? No co ty? Popatrz na znaczek, jest kanadyjski, a nie nasz.
Masz rację, prawdziwa zagadka.
W tym nie ma nic zagadkowego, Stones. Po prostu skoncentruj się.
Tak, panie Psor.
Po locie zrobimy sobie małą sesję fotograficzną z tobą i samolotem do następnego numeru naszego czasopisma. Jeremy, to jest właśnie Greg, twój pilot.
Siemasz, mały. Jesteś gotowy do lotu?
E, zdaje się. O!
No dobra. Po starcie polecimy na niskim pułapie. Potem nabierzemy sobie trochę wysokości, wznosząc się pionowo i ukośnie. Następnie machniemy parę beczek, polecimy do góry nogami, zrobimy kilka pętli, a na koniec wystrzelimy do celu na ziemi. Jednym słowem będzie totalna jazda. <clears throat>
Podoba ci się ten plan?
Jasne. Jest jeden drobiazg, którego chcę uniknąć.
Hmm, co ty? A jaki?
Latania.
A?
O.
Posłuchajcie mnie, ja się boję samolotów, ale nie chcę wyjść na tchórza przed kumplami, więc może zrobicie mi kilka zdjęć w kabinie. Wasi czytelnicy będą zadowoleni, pismo oszczędzi pieniądze, a moi kumple będą przekonani, że leciałem odrzutowcem.
Hmm, ta czemu nie?
O, ale cuchnie! Żaden normalny pies by tego nie tknął.
A kto mówi, że twój pies jest normalny?
Hmm? Stern, Della Robbia, co tam się u was dzieje? Czy w tym pokoju szczekał pies?
No jakby, bo to ja.
To był prawdziwy pies. Hmm?
Ale to ja szczekałem.
Ej, próbujesz mnie robić w konia?
Nie, to naprawdę ja. Zawsze, kiedy próbuję tego domowego pasztetu mojej mamy, zaczynam szczekać.
Hmm? Hmm, jedno jest pewne, ładnie pachnie.
To proszę, weź go w prezencie.
A nie mogę, Della Robbia, mama zrobiła go dla ciebie.
Mama zawsze każe mi się dzielić. Poza tym mam tego więcej.
Dzięki, Della Robbia, przypomina mi się e, moje ulubione paszteciki. <laughs> Ale mi się poszczęściło.
Uff. <laughs>
Bardzo dobrze. Nie ruszać się. Teraz uśmiech. Świetnie.
Hmm.
O nie! Aktywował wieżę.
Dobra, wielkie dzięki, to już koniec.
No to ekstra, całe szczęście, że udało mi się wymigać.
Ej! Co on wyprawia?
Co pan chce zrobić? Mówiłem przecież, że nie chcę latać.
Wiem, ale to nie ja kieruję maszyną.
O! A! A!
Halo, Od? Mamy kłopoty.
A gdzie? W sektorze polarnym? Dobra, dzwonimy po Yumi, spotkamy się w fabryce.
Wieża, tu Charlie Foxtrot czterdzieści jeden, słyszysz mnie?
Słyszę cię wyraźnie, Charlie Foxtrot. Co się stało?
Komputer pokładowy nie odpowiada. Przełączył się na automat. Samolot sam się pilotuje i wygląda mi to na jakiegoś wirusa.
Ksana!
Próbowałem włączyć oprogramowanie, ale nic nie działa. Wyświetla się błąd. Jedyne, co mogę jeszcze zrobić, to resetować system.
Nie, nie, tylko nie to!
Nie bój się, synku. Niedługo wylądujemy i wszystko dobrze się skończy.
Pan mnie nie zrozumiał. Ksana nigdy nie pozwoli na żadne zmiany w komputerze.
Ksana? To jakieś imię? Słuchaj, mały, to nie jest film science fiction dla dzieciaków. To dzieje się naprawdę. I dlatego... A! A! Mm.
Proszę pana, nic się panu nie stało?
Charlie Foxtrot czterdzieści jeden, tu wieża, zgłoś się.
E, tak, już jestem.
Charlie Foxtrot, tu wieża, zgłoś się. Powtarzam, wieża do Charlie Foxtrot czterdzieści jeden, over.
E, wieża, tu Charlie, e, nieważne, pilot jest nieprzytomny. Ale nie martwcie się, chyba sobie z tym poradzę.
Charlie Foxtrot czterdzieści jeden, czy możesz nam się przedstawić?
Jeremy Belpois, ósmoklasista ze szkoły Kadik. Przepraszam, muszę się rozłączyć, ale mówię wam, nie martwcie się.
Charlie Foxtrot, nie rozłączaj się!
Przyszłam tak szybko, jak mogłam.
Świetnie, w samą porę. Aelita zaraz nas wyśle do Lyoko.
Trzeba było włożyć sweter, bo wybieramy się w region polarny.
Halo? Halo? Czy ktoś mnie słyszy?
Jeremy?
Niemożliwe, jest w samolocie i nie ma zasięgu.
Jeremy, słyszę cię, jesteśmy w fabryce.
Skoro się tam spotkaliście, to znaczy, że jest aktywna wieża.
Nie martw się, radzimy sobie.
Tylko jest mały problem. XANA przejął kontrolę myśliwca, w którym siedzę.
Ha? No i co teraz zrobisz?
Samolot jest niestety uzbrojony, a XANA pewnie ma jakiś cel.
Jeremy, podaj mi szybko swoją pozycję i kurs, a ja sprawdzę trajektorię.
Dobry pomysł. Oto moje współrzędne z G P S. N cztery siedem cztery trzy jeden trzy, E zero jeden trzy cztery cztery pięć. Lecimy na północny wschód. Kurs zero cztery dwa.
Zaczekaj chwilę. O nie!
Co widzisz?
XANA obrał kurs na fabrykę!
A to niestety znaczy, że jego celem jest superkomputer.
Według moich obliczeń fabryka znajdzie się w polu rażenia za piętnaście minut.
I tylko tyle macie czasu, żeby dezaktywować wieżę.
Biegnijcie do skanerów, a ja uruchomię proces wirtualizacji. Jesteście gotowi? Zaczynam. Transfer Ulrika. Transfer Oda. Transfer Yumi. Skan Ulrika. Skan Oda. Skan Yumi. Wirtualizacja.
Nikt nas tu nie wita? Szkoda. Liczyłem na rozgrzewkę.
Jeremy, przepraszam cię. Miałeś rację, mówiąc, że XANA zaatakuje.
Przestań się zamartwiać. Też nie myślałem, że dziś się odezwie. To była tylko wymówka. Tak naprawdę to ja po prostu boję się latać.
Uruchomiłam opóźnioną wirtualizację. Idę do sali skanerów.
Trzymam za was kciuki.
Szybko, wieża jest gdzieś tam.
Na piechotę?
Wybacz, stary, ale nie miałam czasu na pojazdy.
Chciałeś mieć rozgrzewkę? To będziesz ją miał.
A, a, co? Co mi się stało?
Był pan trochę nieprzytomny.
Charlie Foxtrot czterdzieści jeden, zgłoś się. Słyszysz mnie? Powtarzam, zgłoś się!
Tu Charlie Foxtrot czterdzieści jeden. Straciłem przytomność, ale już jest dobrze.
Posłuchaj. To faza czerwonego alarmu. Nie mamy wyboru. Musimy wykonać wariant tango. Zrozumiałeś?
Kontrola, czy wy, czy wy wiecie, że mam cywila na pokładzie?
Charlie Foxtrot czterdzieści jeden, zrozumiałeś?
Tak, zrozumiałem. Gotowy na wariant tango.
Co to jest wariant tango?
Żeby uniknąć większej katastrofy, zostaniemy zestrzeleni.
Co?
Jest wieża. Jakoś tu spokojnie. Nawet za spokojnie.
Bez Einsteina i jego radaru nie pójdzie nam zbyt łatwo.
E, tam nie trzeba być mózgowcem, żeby wiedzieć, że wszędzie czają się potwory. Widzicie? Przecież mówiłem. Siemka, kropki.
Super sprint!
Wcześniej były dwa, a teraz są już trzy.
XANA chce zyskać na czasie.
Ulrik, Ott, strzelamy na trzy. Musimy się przez nie przedrzeć.
Dobry pomysł. Ty umiesz przemawiać.
Czekałem na ciebie.
Niech pan powie, że to nieprawda. Nie, nie mogą nas przecież zestrzelić.
To procedura bezpieczeństwa, ale nie bój się, katapultujemy się.
Dlaczego pan myśli, że się boję?
Nie ma powodu, wszystko będzie dobrze, jeśli tylko zrobisz dokładnie to, co ci powiem. Najpierw włóż maskę tlenową. Przed tobą jest ciemnoczerwona dźwignia, widzisz ją?
Tak, mam ją.
Zacznę liczyć, na trzy obaj pociągniemy. Nasze fotele się katapultują, w powietrzu automatycznie otworzą się spadochrony. Jesteś gotowy?
Jestem.
Raz, dwa, trzy. Charlie Foxtrot czterdzieści jeden do wieży, blokada katapulty.
Mm. XANA trzyma nas jako zakładników. O.
Dobra, dość tych wygłupów.
Super dym!
Ta pani nie chce z tobą tańczyć! A! No i wywalił mnie z gry.
Nie! Super sprint! Ja! Ja!
O, witaj w klubie!
O nie!
Panie poruczniku, niech pan im powie, żeby zaczekali jeszcze chwilę, zanim strzelą.
Przykro mi, mały, ale parę minut to dla nas niewielka różnica.
Ależ jest, nie mogę powiedzieć dlaczego, ale niech mi pan uwierzy. Mam przyjaciół, którzy mogą nam jeszcze pomóc.
Kontrola?
Słyszymy cię, Charlie Foxtrot.
Nie zapominajcie, że mam na pokładzie dziecko. Wykonajcie wariant tylko, powtarzam, tylko jako środek ostateczny, bez odbioru.
Ach, już dobrze, odleciał.
Nie, on tylko zajął pozycję za nami, żeby łatwiej mu było strzelać.
O?
Co znowu się dzieje? Kolejny problem? O nie, rakieta się właśnie sama uzbroiła, jest gotowa do strzału.
Delta Bravo osiemdziesiąt dziewięć, tu wieża. Cel znajdzie się nad zaludnionym terytorium za trzydzieści sekund. Wydaję rozkaz, żeby natychmiast go zestrzelić.
Przyjąłem.
Co się znowu dzieje?
Rakieta jest gotowa do strzału.
O nie, fabryka!
Delta Bravo, zostaw samolot i zacznij strzelać do rakiety!
Rozkaz.
Nie! Ja! Ha! Tak się załatwia bufonów. Aelita, do wieży, szybko!
Wieża, tu Delta Bravo osiemdziesiąt dziewięć. Cel zbyt szybki, nie mogę go namierzyć.
Nie mamy łączności.
Mnie też XANA chce się pozbyć.
Kod Lyoko.
Wieża dezaktywowana. Powrót do przeszłości. Jeremy?
Proszę, proszę, a więc to ty wysłałeś tę pocztówkę, co?
E, tak. Najtrudniej było mi zmienić charakter pisma, ale warto było, prawda?
Oczywiście, zrozumiałam, że nie jestem sama na świecie, że kogoś obchodzę.
Belpois! Od kilku godzin szukam Della Robi. Widziałeś go?
E, nie. A co zrobił?
Nic nie zrobił. Chciałem go spytać, czy nie zostało mu trochę tego domowego pasztetu.
Mm.
Był naprawdę pyszny.
Przykro mi, Jim, ale Oda tu nie ma. Śpieszył się na samolot.
Ale z ciebie szczęściarz, wiesz? A...
Jeremy! Jeremy Belpois!
Będziesz zachwycony, Jeremy. To niesamowite przeżycie. Startujemy!
Nie leć za szybko, ja się wcale nie boję, tylko... O, wypuśćcie mnie stąd!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia, dialogi polskie Anna Niedźwiecka, dźwięki montaż Hanna Makowska, kierownictwo produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Aelita Beata Wyrąbkiewicz, Jeremy Anna Apostolakis, Od Brygida Turowska, Sisi Krystyna Kozanecka, Ulrik Tomasz Bednarek, Yumi Anna Sroka oraz Agnieszka Kunikowska, Elżbieta Bednarek, Cezary Kwieciński, Robert Tondera, Paweł Szczesny, Krzysztof Szczerbiński, Janusz Wituch. Piosenka w wykonaniu Tomasza Steciuka.